Tak więc wyjeżdżamy ze stacji Kłodzko Główne. Następna stacja Kłodzko Miasto. Jedziemy planowo. Tak więc wszystko wskazuje, że zgodnie z planem dojadę do celu.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Kłodzko Miasto. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzę udanego pobytu. Do zobaczenia.
Tak więc, jak słyszeliście, zbliżamy się do stacji Kłodzko Miasto. Zobaczymy się już na miejscu w Polanicy. Jestem na stacji Polanica-Zdrój. Przyjechałem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. Tutaj stoi skład pociągu T L K Rozewie, którym przyjechałem. Również tym składem będę wracał. Odjedzie on o godzinie ósmej czterdzieści dziewięć jako pociąg T L K Kormoran do stacji Olsztyn Główny. O, będzie odjeżdżać stonka. Lokomotywa S U czterdzieści dwa dziesięć zero zero cztery. Zaraz będzie robić oblot. W międzyczasie, kiedy lokomotywa robi oblot, opowiem wam, co będzie dalej. Tak więc pociągiem T L K Kormoran pojadę do stacji Kędzierzyn-Koźle i później z Kędzierzyna-Koźla pojadę pociągiem Regio do stacji Opole Główne. Co zauważyłem na stacji, bardzo ciekawe podkłady. Tutaj mamy budynek stacyjny. Zaraz tam podejdę.
Stoję właśnie przed budynkiem dworca. Tak oto wygląda. Dworzec nie jest dostępny dla podróżnych. Jest niestety zamknięty. O, tutaj mamy stanowisko dyżurnego ruchu. Jestem teraz na peronie drugim. Na stacji znajdują się semafory kształtowe. Tak jak tutaj i o, tutaj. Za chwilę opowiem trochę historii tej stacji. Widzimy się za chwilę. A teraz trochę informacji. Stacja Polanica-Zdrój została otwarta w dniu piętnastego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Pierwsza nazwa stacji to Altheide. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym stacja zmieniła nazwę na Altheide Bad. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym stacja przyjęła, przyjęła nazwę Wrześniów. Na początku roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego stacja nosiła nazwę Puszczyków Zdrój i w tym samym roku, parę miesięcy później, została przemianowana na obecną nazwę, czyli Polanica-Zdrój. Na stacji znajdują się dwa perony. Jestem, jak widać, na peronie drugim. Taki tutaj trochę kamieni, ale to nie jest taki, taki trochę utwardzony peron, ale widać, że i tu mech, i kamienie. A, pie-, a peron pierwszy jest po prostu taki normalny. Tam w oddali widać budynek nastawni. O! I semafory wyjazdowe.
W tamtą stronę, w którą teraz idę, mamy Kłodzko, a tam mamy stację Kudowa Zdrój. Stacja leży przy linii kolejowej numer trzysta dziewięć ze stacji Kłodzko Nowe do stacji Kudowa Zdrój. Niegdyś linia ciągła się dalej za, za Kudowę, jednakże y, pozostały odcinek linii został zamknięty już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym i ostatni fragment za Kudową Zdrój rozebrano gdzieś około roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Podejdę teraz tam bliżej wiaty, przyjrzymy się tutaj rozkładowi jazdy. Tutaj już mamy wymienioną tablicę relacyjną. T L K sześćdziesiąt pięć sto Kormoran, Polanica Zdrój, Olsztyn Główny. Tak więc widzimy się za chwilę. Tak więc przyjrzę się rozkładowi jazdy. No, pierwszy pociąg już piąta dwadzieścia sześć do Kudowy Zdrój. Tutaj już mamy siódma pięć do stacji Kłodzko Miasto. W kolejach dolnośląskich jest jako ciekawostka. Wielu pewnie was o ty-, z was o tym wie, ale dla mnie to jest ciekawostka. Tutaj wszystkie stacje zaznaczone takimi trójkącikami to są tak przystanki na żądanie. No tutaj mamy właśnie Kormorana, którym odjadę. ósma czterdzieści dziewięć, pojadę przez stację Kłodzko Miasto, Kłodzko Główne, Bardo Śląskie, Kamieniec Ząbkowicki, Paczków, Otmuchów, Nysa, Prudnik, Głogówek i jedenasta pięćdziesiąt dziewięć planowy przejazd mam do stacji Kędzierzyn Koźle. Co my mamy tutaj dalej? Koleje dolnośląskie przyspieszony do Wrocławia. No, przyspieszony do Kudowy. Kłodzko, tutaj do, mamy do Legnicy.
Tutaj Intercity Śnieżka do Kudowy Zdrój. W dniu dzisiejszym również kursuje. Tu Intercity Śnieżka do Warszawy Wschodniej. No, dwudziesta zero pięć T L K Rozewie do Gdyni Głównej. No i ostatni pociąg, dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa, Kolej Dolnośląski, osoby przyspieszony, Błędne Skały do Wrocławia Głównego. W międzyczasie więc będę miał jeszcze pociąg Kolei Dolnośląskich do stacji Kudowa Zdrój. Planowany odjazd o godzinie ósmej jedenaście. Tak więc poczekam tutaj na niego i go nagram. Wjeżdża pociąg osobowy Kolei Dolnośląskich relacji Jelenia Góra Kudowa Zdrój. S A sto trzydzieści cztery zero zero pięć. W międzyczasie postanowiłem się przejść na drugą stronę dworca. O, tutaj mamy plac przed dworcem. Budynek, jak widać, jest, z zewnątrz jest bardzo ładny i zadbany. Tutaj też ładny plac. Podejdę teraz tutaj. No, tak jak mówiłem, budynek dworca jest zamknięty. Jeszcze teraz się upewniłem. O, Polanica Zdrój. Podejdę sobie jeszcze tutaj. No tutaj tak wygląda okolica. Jeszcze tam podejdę trochę bliżej.
No i tak prezentuje się tutaj, prezentują się okolice dworca w Polanicy. Wracam więc na peron. Widzimy się za chwilę. Tak więc będę żegnał się z Polanicą Zdrój. Bardzo ciekawe miejsce, warte odwiedzenia. Za dziesięć minut mam odjazd. Tak jak już mówiłem, pojadę Kormoranem, pojadę do stacji Kędzierzyn-Koźle, gdzie przesiądę się na Regio, którym pojadę do Opola Głównego. Tak więc czekam na odjazd.